Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dzisiaj jestem z Martą, proszę bardzo. Marta Błoszek dzisiaj została <laughs> przyciągnięta do mojego odcinka z serii Czy to prawda, że? I w dzisiejszym odcinku będziemy zadawać jej pytania. Będziemy, mówię dlatego, że pytania zadawaliście wy, czyli moi widzowie z Instagrama, a ja będę po prostu je formalnie zadawała. Dokończając zdanie, czy to prawda, że Marta lubi się mocno malować?
Nie uważam, że tak jak ja się maluję, to jest jakiś mocny makijaż. Uważam, że na przykład o wiele mocniej maluje się na przykład Marcysia, bo jednak te jej kreski są o wiele grubsze.
Tak.
Wydaje mi się, że mój makijaż jest na takim średnim pograniczu.
Wydaje mi się, że to też twój makijaż jest taki wyrazisty, ale jednak nie przesadzisty. Wiesz, o co chodzi?
No.
Bardzo dużo dziewczyn przesadza jednak z makijażem, a ty nie jesteś tą dziewczyną, która jednak by gdzieś tam przesadzała. Bardziej dostosowujesz swój makijaż pod własną urodę, też podkreślenie delikatnie swojego tego. Ja na przykład z tego, co ci zazdroszczę, to zdecydowanie brwi, bo ja zawsze powtarzam, że ty masz najlepsze brwi na świecie i strasznie bym chciała mieć twoje brwi, no ale nic, nie zawsze możemy się zamienić. Tego typu pytania i inne będziemy zadawać w tym odcinku. Jeżeli taki odcinek z serii Czy to prawda, że Wam się podoba, to oczywiście wiecie, co robić. Zostawiać łapki w górę, żeby było więcej takich odcinków z tej serii, a w komentarzach możecie proponować innych domowników, których chcielibyście zobaczyć w tym odcinku. Niedługo kolejne losowanie, niedługo kolejny domownik, więc ja już szykuję kolejne odcinki i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, żeby nic Was nie ominęło. Klikając ten przycisk będziecie w hashtag TEAMSÓWKI. Formalności mamy za sobą, teraz czas na pytania. Stresujesz się, Marta?
No właśnie chciałam powiedzieć, że się stresuję.
No właśnie widzę, ale najlepsze jest to, że my sobie z Martą zawsze tak gadamy na chillku, opowiadamy sobie, a teraz Marta przyszła taka...
Ale w ogóle ja chciałam powiedzieć, że ja jakby to jest już twój trzeci odcinek ze mną taki w takiej formie Q&A i pamiętam, że pierwszy film to było zaraz po przeprowadzce i ja byłam tam strasznie zestresowana i ja, Jezus, jakbyś mi teraz włączyła ten film, to bym miała takie... Później nagrywaliśmy jeszcze jedno, czy to prawda, że to wtedy też wydawało mi się, że już się tak obyłam z kamerą, ale jednak jak zaczęłyśmy, to jednak też byłam taka cicha i pamiętam, że Karol nas nagrywał i cały czas mówił: Marta, mów więcej. I ja się tak stresowałam dodatkowo, no więc mam nadzieję, że dzisiaj będę mówić więcej.
Ale w ogóle Marta się otworzyłaś i to też zauważyli widzowie, nie tylko ja i też inni domownicy, ze względu na to, że stałaś się ostatnio bardziej taka właśnie otwarta, taka wychillowana, więc tutaj tego.
<laughs>
Czy to prawda, że Marta nie lubi towarzystwa?
Nie, to nieprawda. Ja właśnie jestem taką osobą, która strasznie lubi być z kimś i oczywiście lubię czasem pobyć w swoim towarzystwie, ale wolę zdecydowanie żyć wśród ludzi. Na przykład nie wyobrażam sobie teraz mieszkać sama albo no po prostu mieszkać sama, bo już się tak przyzwyczaiłam do tego, że mieszkamy w tyle osób, że ten brak prywatności czy coś takiego, nie odczuwam tego w ogóle. Po prostu jeżeli chcę iść do pokoju, to idę do pokoju, a jak nie, to po prostu idę do ludzi, nie? I myślę, że jakbym siedziała cały czas sama, to bym chyba zwariowała.
Ale właśnie nie, dlatego dałam to pytanie, bo to pytanie było, jak ja Cię znam, absurdalne dla mnie, bo ja wiem, że Ty właśnie lubisz przebywać wśród ludzi, zazwyczaj to jesteś Ty tą osobą, która zawsze schodzi sobie po schodkach i się pyta, co tam?
No.
I wiesz, i dlatego chciałam też to przedstawić widzom, bo nie każdy wie i Cię zna z tej strony.
No.
Pytanko. I to właśnie zahaczające trochę o to, co Ludzie też myśleli i to, co padło w jednym z odcinków i chciałam, żebyś też to wyjaśniła. Czy to prawda, że na początku gwiazdorzyłaś i dlaczego? O co chodzi z tym gwiazdorzeniem? Bo widzowie bardzo dużo pytań o to zadawali.
Szczerze mówiąc?
Nie ma.
<laughs> Ja nie odczułam w swoim zachowaniu takich konkretnych sytuacji, że na przykład gwiazdożyłam. Wtedy jak Karol na odcinku to powiedział, że najwięcej gwiazdorzę i co wtedy była taka afera, że ludzie się tak oburzyli, to tak sobie zaczęłam nad tym się zastanawiać i wydaje mi się, że może tak było, że stałam się po prostu taka bardziej pewna siebie, więc mogłam się stawać taka trochę bardziej arogancka w stosunku do, nie wiem, jakichś innych domowników czy coś, ale ja nie robiłam tego świadomie. Nie robiłam tego celowo i totalnie nie umiałam tego wyłapać i ja do teraz nie umiem sobie przypomnieć takiej sytuacji, że zrobiłam coś, bo sobie uważam, że jestem jakaś super, nie?
Celowo, nie? Dokładnie.
No, a z czasem wydaje mi się, że to przeszło, bo pamiętam, jak ci powiedziałam kiedyś, że niby nie odczułam tego, że gwiazdożyłam, ale jednak teraz po jakimś czasie czuję się inaczej. Czuję się inaczej wśród ludzi, taka, no nie umiem tego opisać, nie wiem.
Tak. Często też mi ludzie zarzucali to i ja na przykład z perspektywą czasu dostrzegłam to i te momenty, w których też się tak zachowałam, ale to jest chyba nieodzowny element osoby, która staje się tak popularna, wiesz, wdrąża się w ten świat, bo te pierwsze momenty są właśnie takie, że o nie, ludzie patrzą i w ogóle, po czym nagle otwierasz się, otwierasz się, otwierasz i nagle stajesz się już coraz bardziej pewna siebie i dla ludzi, którzy znają ciebie jako jeszcze tą skrytą małą myszkę, stajesz się, o kurde, ale się czuję pewnie i wiesz, to może być takie mylne, nie?
Tak. Mhm. Tak. No.
Wydaje mi się, że mogę to powiedzieć o chyba każdym z nas, serio, że każdy się jakoś do tego przyzwyczaił i my też nawzajem ze sobą dużo rozmawiamy na temat gwiazdorzenia.
No sorry stary, nie mogę gadać, bo akurat przelew na 500 tysięcy robię. Dobra, no siema, siema.
Dobra, tak to właśnie było w domu ekipy, będziemy mieć takie przerywniki. Tu Michael, tu Patec, ciekawa jestem, kto jeszcze będzie kolejny. Kolejne pytanko to jest, czy planujesz mieć jakiegoś nowego zwierzaka?
Jezus, myślałam, że powiesz chłopaka.
Nie, na razie. A to mogę też zapytać w sumie, ale na te tory chciałabym zejść troszeczkę w dalszej części tego odcinka, ze względu na to, że na pewno padnie, musi paść tutaj pytanie odnośnie miksera i takich pytań było sporo, ale na razie skupmy się jeszcze na tych pytankach takich bardziej personalnych, <laughs> dokładnie.
Lajtowych, <laughs> na tych lajtowych pytankach. Ja bym bardzo chciała mieć kota, ja bym bardzo chciała mieć psa, ale na razie nie mogę. No dlatego, że tutaj w domu ekipy raczej nie mogłabym mieć kotka. Bardzo bym chciała psa, ale to jeszcze nie ten czas. Mam na razie dwie świnki, których aktualnie tutaj nie ma, ale jadę niedługo do domu.
Wiesz, jakie było pytanie? I to pytanie w ogóle muszę wrzucić do odcinka.
Jak?
Czy to prawda, że świnki morskie Marty już nie żyją?
O nie!
<laughs> A ja tak patrzę, o nie, co to za złe pytanie, ale faktycznie tych teraz ich nie pokazujesz, bo są w domu.
Tak. Tak, o, świnki są w domu i właśnie wszyscy mi się pytają, gdzie są świnki, a ja już mówiłam chyba na 3 różnych filmach, że świnki są u moich rodziców, że moja mama się nimi zajmuje i po prostu nie mam jak ich odebrać teraz. Ja za niedługo jadę do domu po kwarantannie, więc je po prostu przywiozę z powrotem.
Czy to prawda, że Marta kocha zwierzęta, jeśli jak, to jakie najbardziej?
Tak, kocham zwierzęta. W ogóle moim wymarzonym zawodem jest weterynarz i jakbym miała na przykład opcję teraz, może nie, że zrezygnować z YouTube'a, tylko na przykład nagrywać filmiki o tym, jak, nie wiem, leczę te zwierzęta albo coś takiego związanego ze zwierzętami, coś ciekawego, co by właśnie się spodobało ludziom, to bym mega bardzo chciała to robić.
Ale sztos.
I moje ulubione zwierzaki to jest właśnie, chyba to są koty i surykatki. <laughs>
Właśnie zastanawiałam się, czy powiesz o tych surykatkach, bo było bardzo dużo komentarzy typu co to Marta za ma tatuaż, co to oznacza, za tym jest jakieś głębsze znaczenie, a Marta ma wytatuowaną surykatkę.
No. No.
Jak widzieliście, Marta była w odcinku Tromby, mogę Wam tutaj puścić przebitkę. I tam w tym odcinku wytatuowałaś sobie właśnie surykatkę, która była Twoim chyba ulubionym takim zwierzęciem.
Ale właśnie... Tak, ale ja tam właśnie tłumaczyłam, że to nie jest, tylko że nie ma tego w filmie, nie wiem, dlaczego ktoś to <laughs> widział, ale ja tam tłumaczyłam, że to nie chodzi o to, że o, mam ulubione zwierzę, to sobie zrobię tatuaż, tylko po prostu to mi się strasznie, surykatki ogólnie jako zwierzęta, to może się wydać trochę śmieszne, ale strasznie mi się kojarzą z takimi moimi czasami dzieciństwa, bo ja jak byłam młodsza, to strasznie dużo oglądałam takiego programu, taki Animal Planet.
Mati! <laughs> Okej. No, no, no.
I nie oglądałam na przykład bajek aż tak często, tylko właśnie Animal Planet. I tam jednym z moich ulubionych właśnie takich jakby seriali to była Rezydencja Surykatek i to był serial, w sensie to był taki dokumentalny, że ludzie po prostu obserwowali ich życie, ale te surykatki miały imiona i to było zrobione w ramach takiego jakby mini serialu, że każda surykatka miała swoje imię i w ogóle i ja się tak w to zajawiłam, jak byłam mała i mi się to strasznie kojarzy, dlatego sobie zrobiłam w sumie.
Ale sztos! Fajnie, ja na przykład ostatnio się przekonałam do tych losowych tatuaży i też kolejne pytanko było o to, czy planujesz jakieś przyszłe tatuaże i właśnie było pytanie o przyszłe tatuaże, kolczyki, coś, jakieś zmiany.
Tak, ja planuję mieć jakieś tatuaże, jeszcze nie wiem jakie, w sensie wydaje mi się, że chciałabym sobie <laughs> wytatuować atomówkę na przykład.
Wytatuować.
Kiedyś miałam taką myśl, że mogłabym sobie wytatuować atomówkę.
Czy to on?
Nie wiem czy tą, ale może coś w tym stylu, coś takiego bajkowego. I ogólnie chciałabym mieć dużo tatuaży takich na całych rękach porozmieszczanych, nie jako rękaw, tylko po prostu jako takie oddzielne dziarki, jakieś takie małe, no podoba mi się takie coś bardzo.
Mi też się to podoba, ja zawsze na Tumblrze widziałam właśnie te dziewczyny, które właśnie nie miały takich łączonych tatuaży, tylko właśnie miały takie porozrzucane i mi się to bardzo podoba, serio, to jest kozackie.
Tak. Tak. Mhm. Tak.
Czy to prawda, że masz zamiar zrobić kolczyk w nosie?
O! <clears throat> Właśnie ja nagrałam taki filmik, że właśnie sprankowałam tutaj domowników, że mam kolczyk w nosie, a to był sztuczny, ale wtedy właśnie Mati i Wera powiedzieli, że w sumie jakby był mniejszy i złoty, to wyglądałabym ładnie. Ja wtedy powiedziałam, że nie, że okropnie, ale ostatnio <laughs> zaczęłam sobie tak myśleć, że w sumie co mi szkodzi, nie? Mogłabym sobie zrobić i go po prostu wyciągnąć, więc nie wiem, czy się zdecyduję, ale chodzi mi coś takiego po głowie, ale nie wiem, czy się zdecyduję na 100%.
No i ja na przykład zawsze byłam tego zdania, żeby nie podejmować takich decyzji tak pochopnie, żeby się przemyśleć sobie, właśnie możesz na razie sobie chodzić w takich atrapach i to wiesz, możesz się przyzwyczajać.
Mhm. Mhm.
Tak samo jak były kiedyś bardzo modne septumy.
Septumy.
I ja na przykład miałam takie sztuczne septumy, w których sobie chodziłam, wiesz, jak komicznie wyglądałam, muszę Ci pokazać fotę, ale serio, chodziłam w takich, miałam dotąd włosy brązowe, chodziłam w tych septumach i tak chodziłam cała na czarno, ale mi się wtedy bardzo podobało, ale nie miałam na tyle odwagi, żeby sobie faktycznie te septumy zrobić.
Tak? Mhm.
A jednak faktycznie możesz sobie na chwilę poćwiczyć, a później sobie sama zrobić, jak Ci się spodoba.
No właśnie moja mama pewnie to obejrzy i już będzie załamana i będzie panikować, bo ja miałam kiedyś kolczyk w wardze i teraz mam tutaj bliznę. Ja jej w ogóle na co dzień nie widzę. Wydaje mi się, że inni też tego za bardzo nie zauważają.
Pokaż się.
Tutaj mam taką dziurkę.
O, faktycznie, no.
No, a moja mama cały czas, jak na przykład przyjeżdżam do domu i się na mnie patrzy, to mówi: i po co sobie zrobiłaś tą dziurę w twarzy? <laughs> No więc ona już pewnie będzie spanikowana, spokojnie mamo.
O nie.
Nie wiem, nie wiem.
Jeszcze nie jest zdecydowana.
<laughs> Jeszcze nie, tak, jeszcze nie jestem zdecydowana.
A w ogóle mamę Marty pozdrawiamy, zawsze mnie pozdrawia, więc też ją pozdrawiam, <laughs> buziaki. To prawda, że Marta nie chodziłaś do szkoły ponadgimnazjalnej.
Nie, to nieprawda, to ja chodziłam.
No właśnie, mi się wydaje, że też bardzo często ludzie myślą Ciebie jako też historię miksera, nie? Że przez to, że wy bardzo dużo filmów nagrywaliście razem, więc wasze życiorysy trochę się tak mylą, nie?
No. No wiadomo, no spędziliśmy razem 4 lata, więc musiało się to jakoś zazębić, ale nie, ja skończyłam szkołę. Skończyłam szkołę podstawową, gimnazjum i szkołę ponadgimnazjalną. Chodziłam do technikum. Najpierw chodziłam do technikum hotelarskiego przez chyba z 2 miesiące. Potem przeniosłam się do technikum ekonomicznego, bo było bliżej mojego miasta i w sumie było w moim mieście.
Czy to prawda, że Marta jest uzależniona od herbaty?
<laughs> Już nie aż tak, w sensie kocham herbatę nadal, ale wydaje mi się, że to dlatego, że teraz jest gorąco i jej nie piję, ale tak to zawsze codziennie rano schodziłam, codziennie piłam herbatę, ja potrafiłam wypić na przykład, nie wiem, z 10 herbat dziennie i nie było to dla mnie żaden problem.
To prawda, najlepsze jest to, że my zazwyczaj z Martą właśnie widujemy się albo przy czajniku, albo jak już sobie się spiszemy gdzieś na Messengerze, że się widujemy na kanapie, czy na zewnątrz na pikniki chodzimy.
No.
Teraz też bardzo lubimy szejki, to wiesz, trochę się zmieniło, ale herbata zawsze pozostaje. Czy to prawda, że sama wymyśliłaś nazwę MURCIX?
Nie, znaczy tak, ale nie, niekoniecznie, bo ogólnie moje przezwisko zmieniało się w czasie. No i do mnie mówili zawsze po imieniu Marta. I potem ktoś zaczął do mnie mówić Murta, to się Tromba ostatnio się śmiał z tego i czasem do mnie tak mówi.
No.
Pamiętam, że wtedy wyszliśmy z taką grupą znajomych i tam był właśnie Mikołaj. Ktoś tam do mnie powiedział, że Murta, Murta i on powiedział, że brzmi jak taka Helga, nie? Że tak, wiesz, tak potężnie.
<laughs> No.
I że lepiej jest Murti. No to zaczęli do mnie wszyscy mówić Murti. Ja też wszędzie się nazywałam Murti, chyba w LoLu nawet się tak, w LoLu się tak nazywałam.
Ej, fajnie Murci w sumie.
I miałam chyba jakąś nazwę na Instagramie, bo Murti nie mogłam mieć, więc dam sobie MURCIX. Znudziła mi się ta nazwa i chciałam sobie dać po prostu imię, nazwisko, a żeby było zajęte, to po prostu dam sobie MURCIX. I tak zostało jakoś.
Długa historia, ale fajna.
Długa <laughs> historia, no skomplikowana.
Przynajmniej wiemy już krok po kroku, skąd wzięła się twoja nazwa. Czy to prawda, że Marta i Mixer nie są już parą? I to dlaczego?
O, spicy pytanko.
<laughs> Spicy.
Właśnie dostaję mnóstwo wiadomości po tym, jak my ogłosiliśmy, że nie jesteśmy już razem, że to jest prank, albo <laughs> że Mikołaj mi się oświadczył, albo że Mikołaj mi się oświadczył, czy coś, bo napisaliśmy tam, że zakończyliśmy swoją przygodę jako chłopak i dziewczyna, więc ludzie zaczęli spekulować, że może mi się oświadczył i może już teraz będziemy mężem i żoną.
No też takie pytanko.
Nie, to nie jest prank. Rozstaliśmy się naprawdę, tak jak pisaliśmy. Dlaczego? Nie będę się może wgłębiać Jeżeli będzie miał kiedyś powstać taki film, to powstanie pewnie albo na moim, albo na Mikołaja kanale, ale tak, to nie żart i już nie jesteśmy razem.
Ja dostałam mnóstwo pytań odnośnie waszego zerwania, ale też było właśnie pytanie, czy tak naprawdę to jest prank, czy oni teraz nagrywają taki film i nas prankują i w ogóle mówię.
Ale ludzie właśnie dużo mieli teorii jakiejś, że zobaczycie, to jest kara na... Przegrali para versus para i musieli to głośnić. To jest na pewno kara, to jest jakiś challenge. I wiesz, ludzie mnóstwo takich rzeczy pisali, albo że to jest prank, bo na przykład później, zaraz po tym, jak to się stało, inni domownicy wstawiali zdjęcia na Instastory, jak siedzimy sobie razem w barze razem.
Tak, to Łuki robił sobie jaja.
Tak, Łuki sobie robił jaja. No i ludzie zaczęli, że nie, oni są zbyt szczęśliwi teraz na zerwanie.
Mi się najbardziej podoba ship Marcysia Heniu, shipujcie. <laughs> Czy to prawda, że zerwałaś z mikserem tylko dlatego, że shipowali cię z Trombą i tak naprawdę jesteś w nim zakochana?
O, <laughs> no właśnie też pisali, że może teraz się zejdzie z Trombą, coś tam.
Marta, przyznawaj się szybko.
Nie, nie zejdziemy się z Trombą, nie, nie, nie. Mnie ogólnie bawią te shipy. Kiedyś już bardzo dawno, jeszcze zanim to było takie rozpromowane, to ja przypadkiem znalazłam na Instagramie jakiś profil właśnie shipujący mnie i Trombę i ja byłam taka zaskoczona, że o co w ogóle chodzi.
No.
I potem pamiętam, że moja mama mi jakiś czas temu powiedziała, że widziałaś jakiś filmik zrobili z tobą i z Trombą z jakichś momentów, że taki śmieszny, coś tam, w sensie, że mówi, że fajnie się go oglądać, bo taka muzyczka, coś tam, coś tam.
No.
No, także nie, nie zrywałam z nim <laughs> dlatego, że chcę być teraz z Trombą. Nie, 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 nie.
Czy to prawda, że będziesz zmieniała pokój, skoro nie jesteś już z mikserem?
Na razie nie. Na razie dopóki będziemy w tym domu, to będziemy mieszkać razem w pokoju, bo po prostu nie ma tutaj miejsca. Nie uśmiecham się jakoś spać na kanapie, zwłaszcza że my nie mamy żadnej spiny ani nic. No więc no nie, dopóki będziemy tutaj mieszkać, to będziemy mieli razem pokój. Chociaż nie ukrywam, że jest to dosyć przypałowa <laughs> sytuacja i ja ogólnie, no fajnie by było mieć taki swój kąt, ale na razie nie mamy takiej możliwości, więc jakoś nie przeszkadza mi to, bo po prostu rozumiem sytuację, nie?
Jest to fest. Czy to prawda, że... Teraz tutaj, wiecie, Marta już została singielką, więc możecie wszyscy do niej pisać. <laughs> Czy to prawda, że masz obawy, że faceci będą się tobą interesować do zdobycia po prostu sławy, że wiecie, stać się popularnymi i tak dalej, i tak dalej?
Gadałyśmy już wcześniej z dziewczynami i to z Werą, i też z Marcysią, z Kasią i w ogóle tak sobie gadałyśmy, że to jest strasznie przypałowe ludziom w naszej sytuacji znaleźć sobie taką teraz prawdziwą osobę, bo na przykład wydaje mi się, że chłopaki, no to mają to trochę tak, mogą to zlać, nie?
Mają to gdzieś tam z tyłu głowy, że może dziewczyna leci jednak na te pieniążki, ale mają tak, a dobra, no.
Ale a dobra, nie? A na przykład u dziewczyn, no to to będzie już takie trochę słabe, jak chłopak będzie chciał się interesować tylko dlatego, że na przykład, że jestem w ekipie czy coś tam. No, ale ja nie nastawiam się na razie na nic ani na nikogo, więc chill.
Czy to prawda, że Masz na coś uczulenie?
Chyba nie. Pamiętam, że kiedyś mama mnie zabrała na takie badania alergiczne i tam nie wiem, co tam się robi, byłam mała, <laughs> nie pamiętam. I wyszło mi uczulenie na jakieś sosny, na jakieś trawy, na mleko w ogóle i na maliny, nie, na truskawki, bo pamiętam, że wtedy byłam wielką fanką malin i się okazało, że mam na truskawki, a na maliny nie, to się strasznie ucieszyłam, ale ja jem wszystkie te rzeczy, piję, po dworze też sobie chodzę i nigdy nic mi się nie działo, nawet nie mam żadnego katarku.
O kurde.
Moja mama też jest alergikiem, więc ona zawsze w lato ma po prostu cały zawalony nos i kaszel i w ogóle. No ja na szczęście nie mam tego problemu, chociaż kiedyś pamiętam, że po prostu na badaniach mi takie coś wyszło. A czekaj, chcę wrócić, mam alergię na króliki.
Czekaj, czekaj. Na co?
Mam alergię na króliki, tak.
Serio?
Ja kiedyś miałam królika i ogólnie zawsze chciałam mieć królika. Króliki są takie słodkie.
No, są najsłodsze.
I moi rodzice kupili mi takiego królika i ja się dusiłam w nocy. Po prostu kaszlałam i kaszlałam do tego stopnia, że naprawdę się dusiłam. Tylko że ja tak mocno spałam, że mnie to w ogóle nie budziło, ale moja mama mi opowiadała, że nieraz przybiegała do mnie do pokoju, bo myślała, że ja naprawdę przestaję oddychać. No i koniec końców <laughs> moja mama z tego powodu oddała tego królika komuś, o czym dowiedziałam się niedawno, w ogóle jak my byliśmy w Zakopanem.
No, tak.
Słuchajcie, moja mama wysłała mi zdjęcie, nie, moja babcia wysłała mi zdjęcia, jak ja stoję taka mała i obok jest klatka z tym królikiem. I ja mówię, o, pamiętam tego królika, coś tam, wysłałam to mojej mamie i kurde, nie dziwię się, że uciekł, bo był w takiej małej klatce. I moja mama, czy może mi o czymś powiedzieć i się do czegoś przyznać? I mi powiedziała, że ona tego królika oddała ze względu na to, że ja się po prostu dusiłam, a wiedziała, że ja się na to nie zgodzę i będę ryczeć i w ogóle.
No.
Po prostu okłamała mnie, że ten królik uciekł, jak go wypuściliśmy na podwórko. No.
O, ale rodzice tak często robią, w sensie ja na przykład dowiedziałam się po kilku latach, że tak naprawdę moje świnki morskie z balkonu nie zabrali sąsiedzi.
<laughs> O nie.
<laughs> A wierzyłam w to przez całe życie. Czy to prawda, że masz jakieś lęki, czy czegoś się boisz?
Ja się boję mnóstwa rzeczy. Ja w ogóle jestem taka, że idę i ktoś mi zrobi bum, a jestem...
No, ale ciebie najlepiej się straszę, bo jak się robi z Marcie.
No, ale jeżeli chodzi o takie lęki, no to boję się chyba robaków, karaluchy, pająki.
No, też nie lubię.
Boję się ciemności, jak jestem sama na przykład. Miałam kiedyś taki problem, że przez 1,5 roku codziennie, naprawdę nie kłamię, codziennie praktycznie śnił mi się koszmar i miałam paraliże senne. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to chodzi o to, że jakby wasz organizm się budzi, ale wasze ciało nadal śpi i nie możecie się ruszyć.
To jest przerąbane.
Ja codziennie praktycznie miałam tak, że się budziłam i nie mogłam się ruszyć i to było takie przerażające. Bałam się zasypiać i wtedy pamiętam, że przez te 1,5 roku spałam ze światłem i jeszcze moja mama przyniosła mi radio, żeby mi właśnie coś tam gadało po cichu, żebym ja zasnęła jakoś tak spokojniej, ale naprawdę ja wtedy myślałam, że mnie coś nawiedza, że jestem jakaś opętana. To było najstraszniejsze, co mnie w życiu jakby spotkało chyba i do tej pory mam tak, że jak idę gdzieś po ciemku sama, no to wolę szybko ten odcinek przebiec.
No. A czy to prawda, że wolisz młodszych facetów?
<laughs> Nie wiem, czy wolę, bo nigdy nie miałam styczności z żadnym starszym chłopakiem. Ja byłam w życiu w takich dwóch poważnych związkach, w trzech ogółem, ale w takich dwóch poważniejszych. I to prawda, faceci byli ode mnie młodsi o rok i właśnie o 2 lata. Nie kategoryzowałabym tego tak, w sensie na pewno nie chciałabym mieć jakiegoś starszego, dużo, dużo starszego faceta. Raczej myślę, że tak w granicach 3 lat różnicy to jest dla mnie tak dopuszczalne, <laughs> no.
Okej. Czy to prawda, że za młodu byłaś rozrabiaką? Pozdrawiam ekipkę. I Was również. My też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Tak, ja byłam rozrabiaką za młodu. Właśnie to jest teraz dziwne, że jak właśnie się patrzy na mnie, to ludzie myślą, o, taka grzeczna i w ogóle. Jezus, nie chcielibyście mieć ze mną do czynienia, jak byłam w okresie dojrzewania, jak byłam w gimnazjum, bo robiłam tyle problemów, w sensie nie jakimś na przykład rówieśnikom, tylko bardziej moim rodzicom. Byłam strasznie przypałowym <laughs> dzieckiem, kłóciłam się z nimi coś tam, no ja byłam naprawdę okropna. Strasznym rozrabiaką, raz nawet uciekłam z domu, ale w nocy, ale wróciłam po kilku godzinach, żeby się nie szczaili moi rodzice.
Serio?
Tak, uciekłam z domu, bo pamiętam, że dostałam wtedy karę i nie mogłam się spotkać z moim tamtejszym chłopakiem i stwierdziłam, uciekamy.
No.
<laughs>
<laughs> Zarąbiste.
No i uciekliśmy do parku i siedzieliśmy sobie całą noc, a potem wróciłam do mojego domu i pamiętam, że się tak bałam, bo do mnie, żeby przejść do domu, trzeba iść przez 2 kilometry taką ulicą, z jednej strony las, z drugiej strony las, ciemno i ja szłam, miałam na głośniku puszczoną muzykę i biegłam.
Czasami niebezpiecznie, ale ja też pamiętam na przykład jak wmawiałam rodzicom, że mamo, pokłóciłam się z chłopakiem, muszę, proszę, muszę się z nim pogodzić, mamy poważną rozmowę. A tak naprawdę pisałam mi SMS-a będąc na imprezie i chciałam się z nim dłużej bawić.
<laughs>
<laughs> A czy to prawda, że pracowałaś kiedyś w McDonaldzie?
Tak, pracowałam kiedyś w McDonaldzie i w ogóle ostatnio gdzieś tam znalazłam, że lata jakiś TikTok, na którym ktoś coś zamawia z McDonalda z drive'a i jest jakiś chłopak, który ma głos podobny do Mikołaja i ludzie mówią, że to Mikołaj pracował w McDonaldzie, ale on nie pracował w McDonaldzie.
Czyli znowu was mylą.
Znowu nas mogą pomylić, ale tak, ja pracowałam w McDonaldzie, pamiętam jak się przeprowadziliśmy tutaj do domu ekipy, to ja szukałam sobie jakiejś pracy, potrzebowałam na szybko właśnie zarobić jakąś kasę, więc się zgłosiłam do Maka, bo stwierdziłam, czemu nie. I pracowałam tam przez jakieś 3 miesiące chyba, nie wiem czy całe 3 miesiące, czy nie. W każdym razie to była moja pierwsza taka poważniejsza praca, bo później się zwolniłam się dlatego, żeby pracować w Ekipa to nosi. I to był taki okres, że tutaj się wprowadziliśmy, to jeszcze nikt mnie nie znał. Jakby wiadomo, pojawiałam się gdzieś tam na filmach, tam ten Instagram mi rósł, ale dużo osób nie podchodziło do zdjęcia, bo po prostu mnie nie kojarzyli. Nie byłam taka, że ktoś mnie jak poznawał, więc to nie było problemem, ale już nagle po tych 2-3 miesiącach i tak bym, nawet jeżeli bym nie pracowała w Ekipa to nosi, to musiałabym się zwolnić, bo cały czas się zdarzało, że po prostu podczas jednego dnia ludzie potrafili podchodzić i prosić mnie o to zdjęcie, a ja nie mogłam, bo byłam w pracy, jeszcze byłam tak na widoku, niektórzy też w ogóle, jak nie zgadzałam się na zdjęcie, to robili mi zdjęcie z ukrycia i to też było takie słabe, kilka razy nawet były sytuacje, że były jakieś wycieczki i dzieci były takie, o Jezu, Jezu, coś tam, Marta i właśnie robiły zdjęcia i ja byłam taka po prostu, że tak się strasznie niekomfortowo czułam, bo wiesz, jeszcze ja do tej pracy nie szykowałam się jakoś, po prostu miałam w dupie, jak wyglądam w związku Związywałam włosy, nawet się nie malowałam, tylko po prostu szłam tam pracować.
Robili z ukrycia.
Kierownik kilka razy na przykład wychodził, upominał te wychowawczynie, te dzieci, były jakieś tam akcje, że chcieli wzywać ochronę i wiesz, robiłam straszny przypał, a też nie chciałam zwracać na siebie uwagi i tak dziwnie się czułam, bo potem ludzie w tej pracy tak się patrzyli, że o co chodzi, wiesz, to było takie głupie.
No, ale ja pamiętam, ja często Cię też odwiedzałam w tym maczku, w sensie często i nieczęsto, ale bywałam tam i u Ciebie zamawiałam i w ogóle i widziałam, jak właśnie ludzie robią zdjęcia z ukrycia i to było takie
Mhm. A to jest zawsze takie głupie, jak ludzie robią zdjęcie z ukrycia.
uciążliwe, no.
Nawet teraz ja strasznie nie lubię, jak ktoś mi robi zdjęcie z ukrycia, bo ja praktycznie zawsze robię zdjęcie, jak ktoś mnie poprosi. No tylko nie w tym okresie, bo teraz jest cała ta sytuacja.
Pandemia.
Ale tak ogólnie to nigdy się nie zdarzyło, żebym odmówiła komuś zdjęcia tak po prostu. Chyba że na przykład jadłam albo byłam z moimi rodzicami, gdzieś tam sobie spędzaliśmy czas. A tak to nigdy się nie zdarzyło. A na przykład niektórzy, nie wiem, czy się wstydzą, czy co, idą i na przykład pamiętam, jak mieliśmy sytuację, jak szliśmy w Bonarce, chyba nawet byłam z tobą albo z Łukiem i z Kasią i szedł gościu przed nami, obrócił się, tak nas obczaił, więc zatrzymał się, czekał, aż my go wyminiemy i on szedł, szedł, szedł z telefonem i nas tak przeciął jakby, wiesz, wszedł i tak, że niby rozmawia i nam zrobił zdjęcie i to było tak widać perfidnie i to jest zawsze takie słabe po prostu.
No. O nie! Czy to prawda, że masz kolczyki w innych miejscach niż w uszach?
Musiałam się zastanowić. <laughs> Nie, to nieprawda. Ja mam kolczyki tylko w uszach. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć dziurek. 3 kolczyki mam włożone i mam tego industriala, co sobie zrobiłam u mnie na odcinku z tym kolczykiem. Więc mam tylko w uszach, ale no może <laughs> kiedyś coś się zmieni. Kiedyś mi się podobały też kolczyki w pępku, ale strasznie boję się bólu. Wyobrażam sobie, że to strasznie boli. Zresztą ja nienawidzę, jak ktoś mi dotyka po pępku. Pępki są dla mnie takie obrzydliwe, serio.
Serio?
Stopy i pępki to najgorsze rzeczy w ciele człowieka.
Stopy, no.
No ale nie mam innych kolczyków.
A czy to prawda, że twoim crushem jest ktoś z ekipy? Na przykład Tromba?
<laughs> Nie, to nieprawda. Nie mam żadnego crusha w ekipie, ani nie mam w ogóle żadnego crusha. Boże. <laughs>
A czy to prawda, że jesteś zakochana w Trombie?
Nie, to nieprawda. Marcysia chyba by mnie zabiła.
Nie no, właśnie jest mnóstwo tych pytań, więc musiałam je zadać tak zaraz po sobie, bo też mnie to rozśmieszyło, ale stwierdziłam, że Ciebie też rozbawi. <laughs> Więc to jest tyle tych pytanek. Jeżeli macie jakieś inne pytanka do Marty, to zadawajcie je w komentarzach, może odpowiem Wam na Instastory, na jakieś inne, albo coś w tym stylu. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Oczywiście subskrybujcie też mój kanał, tutaj macie przycisk subskrypcji, klikajcie w niego, żeby Was nic nie ominęło i oczywiście wbijajcie na nasze social media. Tutaj są social media Marty, YouTube'ek, TikToczek, Instagramek i u mnie tak samo. No a my się już z Wami żegnamy do kolejnych odcinków. Cześć!